W malowniczej krainie, gdzie codzienność łączyła się z magią, znajdował się przepiękny zamek jak z bajki. Jego wieże sięgały nieba, a mury odbijały promienie słońca, dodając okolicy blasku i majestatycznego wyglądu. Zamek wznosił się na wzgórzu, otoczonym bujnymi ogrodami pełnymi kolorowych kwiatów i egzotycznych roślin. Byłam tam kiedyś i widziałam na własne oczy. Z każdym krokiem, gdy zbliżałam się w kierunku zamku, otoczenie stawało się coraz piękniejsze. Przyroda przenikała przez bramy, ukazując swą dzikość i naturalną harmonię. Aromat ziół unosił się w powietrzu, a szum strumienia i śpiew ptaków tworzył niesamowitą symfonię dźwięków. Zamek sam w sobie był jak zaczarowany. Jego mury, wykonane z białego kamienia, górowały nad okolicą, ukazując misternie rzeźbione symbole. Na wieżach zawieszone były flagi w barwach królestwa, złota i rubinowej czerwieni. Zamek otoczony był rozległym dziedzińcem, który był wyłożony kamieniami różnych kształtów i kolorów. Kwitnące ogrody wypełniały przestrzeń aromatycznymi zapachami, a fontanny rozpryskiwały wodę w takt muzyki grajków. Widok zamku zapierał dech w piersiach, mówię prawdę. Jego okna zdobione kolorowymi witrażami lśniły jak klejnoty w promieniach słońca. W jego wnętrzu skrywały się przestronne komnaty, wypełnione skarbami, złoconymi meblami i dziełami sztuki. To właśnie tutaj, w tym pięknym zamku, rozpoczyna się nasza bajka. Zamek skrywał bowiem tajemnice, magię i niezwykłe historie, które ożyją i zabiorą nas w niezwykły świat przygody i fantazji. Ostatnio jednak zamek nie tętnił już życiem jak dawniej. Zły smok porwał królową i wszyscy jej poddani bardzo się martwili. Nikt jednak nie miał w sobie tyle odwagi, by stawić czoła strasznemu i wielkiemu smokowi.
Nasza bohaterka Zosia wiedziała, że uratowanie porwanej królowej nie będzie łatwe, ale niezłomna w swojej determinacji postanowiła stanąć twarzą w twarz ze smokiem. Zaczęła szykować się do drogi, pakując niezbędne rzeczy. Mapę, latarkę, prowiant i magiczną różdżkę, którą dostała kiedyś od dobrej wróżki. Kiedy była już gotowa do wyprawy, otworzyły się wielkie wrota zamku, a przed nią stanął dzielny rycerz Kostek. Miał lśniący miecz i stalową zbroję, a jego spojrzenie było pełne determinacji, ale i dobroci. Zosiu, nie pozwolę ci iść samej na tak niebezpieczną wyprawę, powiedział Kostek. Smok to potężne i groźne stworzenie. Potrzebujesz towarzysza, który ci pomoże w trudnych chwilach. Zosia spojrzała na Kostka z wdzięcznością i radością. Wiedziała, że nie będzie musiała stawić czoła niebezpieczeństwom samotnie. Przyjęła propozycję dzielnego rycerza. Razem ruszyli w nieznane, podążając ścieżkami, które prowadziły w kierunku góry, gdzie znajdowała się jaskinia smoka. Ich podróż była pełna niebezpieczeństw. Musieli bowiem pokonać rwące rzeki, wspinać się po stromych zboczach i przejść przez mroczny las. Ale każdej nocy, gdy zapadał zmrok, zasypiali przy ognisku, dzieląc się opowieściami i podnosząc się na duchu. W końcu tylko oni byli w stanie uratować królową. Zosia i Kostek byli gotowi stawić czoła smokowi. Przemierzając gęsty las otulony ciszą i delikatną poświatą księżyca, nagle stanęli twarzą w twarz z małym, sprytnym elfem. Elf miał zielonkawą skórę, błyszczące oczy i czapeczkę z kolorowymi piórkami na głowie. Zaczepił Zosię i wskazał na jej piękny naszyjnik, mówiąc:
Ten naszyjnik jest zbyt piękny, by być w twoim posiadaniu. Musisz mi go oddać.
Zosia była zaskoczona i stanowczo odpowiedziała: Ten naszyjnik jest moją pamiątką i nie oddam go nikomu. Jestem tutaj, aby uratować królową, nie zamierzam się zatrzymywać. Elf uśmiechnął się drwiąco i rzekł:
Jeśli tak bardzo chcesz iść dalej, musisz najpierw rozwiązać trzy zagadki. Jeżeli ci się nie uda, naszyjnik będzie mój.
Zosia i Kostek spojrzeli na siebie, wiedząc, że nie mogą pozwolić, by elf zabrał skarb Zosi. Postanowili jednak podjąć wyzwanie. Elf przedstawił pierwszą zagadkę.
W nocy spaceruje, a w dzień znika. Świeci mocno, gdy wszystko gaśnie. Co to jest?
Zosia i Kostek zastanowili się chwilę, a potem uśmiechnęli się pewnie.
To gwiazda.
To gwiazda, odpowiedzieli jednocześnie. Elf skrzywił się, ale nie dał za wygraną. Przedstawił drugą zagadkę.
Chodzi, ale nie ma nóg. Mówi, lecz nie ma ust. Co to jest?
Zosia i Kostek wymienili spojrzenia, przypominając sobie opowieści, które słyszeli w zamku. Po chwili Zosia odpowiedziała:
To zegar.
Elf zmrużył oczy, zdumiony ich sprytem. Ale nie poddawał się. Przyszła kolej na ostatnią zagadkę.
W lesie mieszka, w koronie siedzi, białe piórka ma na głowie. Co to?
Zosia i Kostek zerknęli na siebie, wiedząc, że muszą dobrze się zastanowić. Przypomnieli sobie opowieści o leśnych stworzeniach i chwilę później Zosia odpowiedziała: to sowa. Elf wyglądał teraz na naprawdę zdegustowanego. Wiedział, że nie ma sensu próbować dalej zdobyć naszyjnika i chociaż bardzo mu się podobał, zrezygnował i uciekł w las. Kiedy elf zniknął wśród drzew, Zosia i Kostek odetchnęli z ulgą, wiedząc, że mogą spokojnie wyruszyć w dalszą drogę. Kontynuowali swoją podróż przez ciemny las, czując, że każdy krok przybliża ich do odnalezienia królowej. Nagle zza gęstwiny drzew wyłonił się imponujący niedźwiedź. Jego olbrzymie ciało i potężne pazury sprawiały, że wydawał się groźny i niebezpieczny. Niedźwiedź podszedł do Zosi i Kostka, ale wcale nie chciał wzbudzić w nich strachu. Uśmiechnął się i powiedział cicho: Przepraszam, że was przestraszyłem. Ludzie zawsze się mnie boją, a ja naprawdę nie jestem taki zły. Nigdy nie miałem nikogo, z kim mógłbym się bawić. Czuję się bardzo samotny. Zosia i Kostek spojrzeli na siebie i zrozumieli, że niedźwiedź potrzebuje przyjaciół. Ale jak ktokolwiek mógłby chcieć spędzić z nim czas, skoro wszyscy się go boją?
Zosia sięgnęła do swoich włosów i zdjęła z grzywki piękną kokardkę. Delikatnie przypięła ją niedźwiedziowi do ucha. Teraz miś wyglądał bardzo zabawnie. Zosia i Kostek śmiali się, a niedźwiedź początkowo czuł się niezręcznie, ale już po chwili zaczął nucić wesoło i tańczyć, wywołując jeszcze większą radość na twarzach towarzyszy. Niedźwiedź postanowił, że pomoże Zosi i Kostkowi uratować królową. Razem kontynuowali drogę. Byli gotowi na dalsze przygody, wiedząc, że przyjaźń i odwaga mogą zmienić świat na lepsze. Po wielu dniach trudów dotarli wreszcie w pobliże jaskini smoka. Czuć było w powietrzu gorący oddech bestii i słychać jej ryki. Oczywiście bali się tego ziejącego ogniem stworzenia, ale nie cofnęli się ani o krok. Musimy uratować królową jak najszybciej, powiedziała Zosia. Kostek uśmiechnął się i podniósł swój miecz. Razem pokonamy smoka, nikt nie odważy się nam przeszkodzić. Niedźwiedź aż zaklaskał w łapki i poprawił swoją kokardkę na uchu. Wraz z zapadnięciem nocy Zosia, Kostek i niedźwiedź wkroczyli do jaskini smoka. Ogniste oczy potwora świeciły w ciemności, a ryk wypełnił całą przestrzeń. Gotowi byli do walki, ale smok wcale nie chciał się bić. Wyznał, że strasznie mu się nudzi i dlatego porwał królową. Zosia, mając w pamięci zagadki, które usłyszała od elfa, postanowiła zadać smokowi jedną z nich.
W nocy spaceruje, a w dzień znika. Świeci mocno, gdy wszystko gaśnie. Co to jest?
Smok zastanowił się przez chwilę, a potem odpowiedział z uśmiechem. Czy to gwiazda na niebie?
Tak, smoku, bardzo dobrze, to właśnie gwiazda,
odparła dziewczynka. Smok zdziwił się, że Zosia jest taka odważna, a w dodatku potrafiła go rozbawić i uznał, że chyba najwyższy czas uwolnić biedną królową. W międzyczasie niedźwiedź obserwował zachowanie smoka. Zrozumiał, że nie może zostawić go samego w jaskini. Zdecydował, że będzie mu towarzyszyć, a dzięki temu i sam zyska prawdziwego przyjaciela.
Zosia i Kostek zabrali królową z powrotem do zamku. Wiedzieli, że niedźwiedź i smok będą teraz przyjaciółmi i świetnie sobie poradzą. Nasi bohaterowie wyruszyli w drogę powrotną, pełni wdzięczności i dumni z tego, czego udało im się dokonać. Wkrótce dotarli do zamku, gdzie tłum poddanych przywitał ich z radością. Królowa była szczęśliwa, że wróciła do domu i obiecała, że doceni odwagę Zosi, determinację Kostka i otwarte serce niedźwiedzia. Smok odkrył, że wcale nie musi się nudzić, gdy ma przy sobie kogoś, z kim może dzielić swoje dni, a niedźwiedź nigdy już nie czuł się samotny. I tak kończy się niezwykła bajka o Zosi, Kostku, królowej, niedźwiedziu i smoku. Ta historia pokazała nam, że odwaga, przyjaźń i wytrwałość mogą pokonać największe przeszkody. A to, co na pierwszy rzut oka budzi w nas strach, wcale nie musi być aż tak przerażające, jak nam się wydaje.